Witam drodzy widzowie. Dzisiaj kolejny dzień w trasie. Już myślałem, że nie uda mi się w tą niedzielę wybrać gdzieś i nagrać kolejnego update'u sportowego. Ale na szczęście przestało lać. Akurat w trakcie meczu Polska-Holandia dzisiejszego, no ale przynajmniej jedną połowę obejrzałem. Wynik był 1-1. Polacy bardzo dobrze radzili sobie w pierwszej połowie, ale w pierwszej połowie pierwszej połowy, ale w drugiej coś się już złego działo. W każdym razie jestem tutaj, żeby zbadać pogłoski o istnieniu wieży widokowej Moszczenicy, bo okazuje się, że ostatnim razem dostałem się na punkt widokowy Moszczenicy, z którego gówno widać, a wieża Moszczenicy jest jak wieża Babel, zobaczycie. Muszę się odnieść do sytuacji, która wynikła z powodu opublikowania poprzedniego odcinka. Nie wiem jak, nie wiem dlaczego, ale 2 dni po opublikowaniu tego odcinka, Update Sportowy 1, miał on już 134 wyświetlenia, które wpadły właściwie w 2 dni. Potem, co ciekawe, nie wpadło już ani jedno wyświetlenie. Co się stało? Nie mam pojęcia. Kurwa, muszę wam powiedzieć. Co za pojebana góra. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Jadę aktualnie na przedostatniej, najłatwiejszej przerzutce. Jest kurwa ciężko. Także jak trzeci raz dopiero gdzieś jedziecie, to jest dość średni pomysł, żeby tutaj jechać. Właśnie auto przyjechało, nie mogło się ze mną minąć. Bo jest tak droga cienka i najlepsze teraz, kurwa, dojebało się, zaczyna padać. Witam znowu moich widzów. Wspięliśmy się na tą pieprzoną wieżę Babel. No, widok jest kurwa niestety kapitalny. Także no niestety kurwa trzeba będzie kiedyś powtórzyć ten wyczyn, ale sami zresztą widzieliście, jechałem przez jakieś kurwa lasy, kutasy, góry. Myślałem, że to będzie po prostu zwykła odkryta polna droga, ale okazało się to drogą przez mękę. A tak właściwie to jedną drugą drogi przez mękę, bo teraz będę się musiał wrócić. Ale w międzyczasie można się właśnie ponapawać widokiem Szczerze to z telefonu gówno widać, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę ładnie. No tylko kurwa ta droga, masakra. Także mam nadzieję, że OP delivered. Wieża w ogóle wygląda tak. Jest taka kurwa trochę latarnia morska, tylko że w lesie. Zejdę jeszcze na dół, mam nadzieję, że nikt mi roweru nie podpierdolił, bo jak tak to będę musiał po mamy dzwonić. No kurwa, nic się nie da zrobić. Na piechotę tak nie będę zapierdalał. Ale ponapawam się jeszcze trochę tymi widoczkami i zrobię wam ujęcie z dołu. Tak oto wygląda wieża. Prawdziwa Babel. Wraca się o wiele przyjemniej. No to jednak była duża góra, jestem z siebie naprawdę dumny. Ale niestety, zanim tutaj przybyłem, to był wielki zjazd. A wiecie, co to oznacza? To oznacza kurwa duży problem. O ja jebie, w co ja się wjebałem. Znajdujemy się aktualnie na ostatnim odcinku, gdzie odważę się nagrywać, gdyż już dalej mieszkają ludzie, którzy mnie znają. A moja okolica będzie mieć vlogera nie takiego, na jakiego zasługuje, tylko takiego, jakiego potrzebuje. Powiedzcie, jak podobał się wam dzisiejszy odcinek. Czy chcielibyście, kurwa, żebym jeszcze się bardziej męczył? Czy cokolwiek. Dajcie mi jakiś feedback. Jak macie jeszcze jakieś pytanie, to też mówcie. To na razie tyle. Do zobaczenia być może w następnym tygodniu.